Jeśli wierzysz, że Kuba składa się z kolorowych starych samochodów, romantycznych uliczek i nieustannie grającej muzyki, to widzisz bardzo starannie wyselekcjonowaną wersję. Kamera turysty zawsze wie, gdzie się zatrzymać, a kiedy odwrócić obiektyw. Jednak gdy tylko skręcisz kilka ulic od centrum, wyłączysz muzykę i zanurzysz się głębiej w dzielnice mieszkalne, Kuba pokazuje inne oblicze. Ciche, zniszczone i pełne oznak wyczerpania. To nie jest opowieść o polityce czy ideologii, ale o rzeczywistych ulicach Kuby, gdzie miliony ludzi żyją na co dzień w warunkach, o których zdjęcia reklamowe nigdy w pełni nie opowiedzą. I nigdzie ta prawda nie jest bardziej widoczna niż w Hawanie, stolicy kraju, gdzie nostalgiczne piękno i upadek współistnieją na tej samej ulicy. 1. Rozpadające się miasto Hawana jest jedną ze stolic o najstarszym systemie mieszkaniowym w regionie. Przy czym około 60 do 70% budynków wzniesiono przed 1959 rokiem, co oznacza, że większość budynków, w których mieszkają ludzie, istnieje od ponad pół wieku i dawno przekroczyła swój pierwotnie planowany okres eksploatacji. Przez dziesięciolecia nie przeprowadzano niemal żadnych większych prac konserwatorskich, co zmuszało mieszkańców do dokonywania napraw przy użyciu wszystkiego, co zdołali znaleźć. Starego drewna do podpierania ścian, metalowych płyt do łatania dachów, stalowych drutów do zabezpieczania balkonów. Długie pęknięcia od sufitu do podłogi, kawałki betonu spadające na chodnik i wydrążone schody nie są już rzadkością, lecz częścią codziennego życia. Dla wielu rodzin zmartwieniem nie jest, czy dom się zawali, ale kiedy, ponieważ drastyczny brak mieszkań nie pozostawia im innego wyboru, jak tylko nadal żyć w lokalach uznanych za niebezpieczne, gdzie dzieci dorastają przy znanych upomnieniach. Nie opieraj się o ścianę, nie biegaj po schodach i nie wieszaj niczego ciężkiego pod sufitem. 2. Przetrwać za $30 miesięcznie. Codzienne życie w Hawanie nie toczy się w rytm muzyki, jak mogliby sądzić postronni obserwatorzy, lecz w stałym rytmie czekania i improwizacji. Ponieważ średnia płaca pracowników państwowych przez wiele lat wynosiła zaledwie od 20 do 40 USD miesięcznie, podczas gdy koszty utrzymania rosły wraz z cenami towarów importowanych. Kuba musi importować 70 do 80% swojej żywności, co oznacza, że każde zewnętrzne zawirowanie uderza bezpośrednio w posiłki mieszkańców, czyniąc kolejki przed sklepami spożywczymi znajomym widokiem. Niektóre podstawowe produkty spożywcze są rozdzielane w ramach racjonowania, jednak resztę trzeba kupować na wolnym rynku po cenach stanowiących wielokrotność dziennego dochodu. W tym kontekście prąd, woda i paliwo nie są już oczywistymi udogodnieniami, lecz rzeczami, które trzeba planować, ponieważ rotacyjne przerwy w dostawie prądu i niedobory paliwa stały się częścią miejskiego życia.
To właśnie ta rozbieżność między dochodami a cenami sprawia, że naprawa domów, które i tak są już w stanie poważnego rozkładu, jest dla większości mieszkańców niemal niemożliwa, spychając ich w błędne koło. Życie w niebezpieczeństwie, bez możliwości ucieczki przed nim. 3. Hawana się rozpada. Tu nie chodzi już o osobiste wrażenia czy opowieści, ale o liczby, które zmuszają Hawanę do zmierzenia się z rzeczywistością. Kubie brakuje ponad 800 tysięcy mieszkań, a stolica ucierpiała najbardziej, gdyż dziesiątki tysięcy rodzin zmuszone są mieszkać w budynkach uznanych za niebezpieczne. Według raportów miejskich i lokalnych mediów w Hawanie dochodzi rocznie do setek częściowych lub całkowitych zawaleń budynków. Nie z powodu trzęsień ziemi czy klęsk żywiołowych, lecz po prostu dlatego, że konstrukcje uległy erozji po dziesięcioleciach braku odpowiednich wzmocnień. Wiele budynków podwoiło, a nawet potroiło już swój pierwotny okres eksploatacji, podczas gdy nowe budownictwo jest w stanie zaspokoić jedynie niewielką część faktycznych potrzeb. Oznacza to, że każdy ulewny deszcz, każdy poryw wiatru może stać się bezpośrednim zagrożeniem dla życia ludzi, a strach przed zawaleniem się domu nie jest już scenariuszem hipotetycznym, lecz stałym ryzykiem, które mieszkańcy Hawany akceptują jako część życia. Właśnie w tym momencie romantyczny obraz Kuby, w który wierzy świat, zaczyna pękać, odsłaniając nagą rzeczywistość. Stolicę stojącą na fundamentach, które są zbyt zmęczone, by wytrzymać dłużej. 4. Dwa światy, jedna ulica. Na tej samej ulicy w Hawanie można być świadkiem bezpośredniego zderzenia dwóch całkowicie różnych rzeczywistości. Z jednej strony znajduje się strefa turystyczna z restauracjami, barami i hotelami, które są regularnie odnawiane dzięki napływowi walut obcych. Z drugiej strony stoją stare budynki mieszkalne, w których lokalni mieszkańcy żyją z pensji, które od lat niemal się nie zmieniły. Prosty posiłek w strefie turystycznej może kosztować tyle, co zarobek z kilku dni, a nawet całego tygodnia zwykłego pracownika, co tworzy lukę nie tylko ekonomiczną, ale i bytową. W tym kontekście przekazy pieniężne z zagranicy, szacowane na kilka miliardów dolarów rocznie, stają się deską ratunku dla milionów rodzin, decydując o tym, kto może naprawić dach, kto może kupić lepszą żywność, a kto musi nadal mieszkać w zniszczonych mieszkaniach. Współistnienie tych dwóch światów sprawiło, że Hawana rozwija się nierównomiernie. Niektóre dzielnice są odmalowywane dla turystów, podczas gdy inne niszczeją w ciszy, jakby nie należały do tego samego miasta. Piąta. Ciemność każdej nocy. Kiedy nad Hawaną zapada noc, ciemność nie jest tylko końcem dnia, ale także oznaką wyczerpanego systemu infrastruktury, w którym rotacyjne przerwy w dostawie prądu stały się normą z powodu starych elektrowni i silnej zależności od importowanych paliw.
Wiele dzielnic mieszkalnych musi dostosować się do harmonogramu dostaw energii, aby gotować, prać i ładować telefony, podczas gdy woda z kranu również nie zawsze płynie regularnie, co zmusza mieszkańców do gromadzenia wody w zbiornikach i wiadrach. Internet, choć bardziej dostępny niż dawniej, pozostaje obciążeniem, ponieważ koszty w stosunku do średniego dochodu są wysokie, co sprawia, że połączenie ze światem zewnętrznym jest raczej przywilejem niż oczywistością. W noce bez prądu dzieci uczą się przy świetle latarek, dorośli siedzą przed domami, czekając na powrót energii, a cała dzielnica pogrąża się w przytłaczającej ciszy, która wyraźnie odzwierciedla, że kryzys w Hawanie nie ogranicza się tylko do popękanych ścian, lecz wniknął głęboko w każdą chwilę codziennego życia.
Szóste. Turystyka.
Krucha deska ratunku czy pogłębiająca się przepaść? Turystyka przynosi Hawanie waluty obce, ale jednocześnie obnaża granice niezrównoważonego modelu rozwoju, ponieważ zasoby na renowację koncentrują się głównie w centrach turystycznych, podczas gdy oddalone dzielnice mieszkalne niszczeją dalej bez długofalowych rozwiązań. Gospodarka staje się coraz silniej zależna od turystyki, co czyni miasto szczególnie podatnym na zewnętrzne wstrząsy, takie jak globalne kryzysy czy spadek liczby odwiedzających. A za każdym razem to mieszkańcy odczuwają skutki jako pierwsi. Waluty obce pomagają odnowić niektóre dzielnice, ale nie wystarczają, by rozwiązać kryzys mieszkaniowy, energetyczny i dochodowy, który głęboko wrósł w miejskie życie, wywołując poczucie, że Hawana jest wystawiana na pokaz, ale nie jest leczona od środka. Ta zależność sprawia, że coraz wyraźniejsze staje się pytanie, jak długo miasto może istnieć, żyjąc jedynie wizerunkiem, który sprzedaje światu?
7.
Silni, by przetrwać. Po wszystkich tych chłodnych liczbach o zawalonych domach, brakach prądu, niedoborach żywności i niewystarczających dochodach, tym, co pozostaje w Hawanie, nie są stare budynki ani romantyczny obraz, który świat wciąż wychwala, lecz ludzie. Ludzie, którzy musieli przekuć cierpienie w zdolność przetrwania. Wiele rodzin żyje z przekazów od krewnych z zagranicy. Wielu młodych ludzi widzi opuszczenie kraju jako jedyny sposób na ucieczkę z błędnego koła niskich dochodów i niszczejącej infrastruktury, podczas gdy ci, którzy zostają, łatają swoje życie poprzez wspólnotę i głęboko zakorzeniony przez pokolenia nawyk przystosowania się do braków. Hawana nie zawala się w jednej dramatycznej chwili, lecz rozpada się powoli w ciszy, a każdy dzień jest nową próbą ludzkich granic i wytrzymałości. Patrząc dziś bezpośrednio na ulice Kuby, pytanie nie brzmi już, czy to miasto jest piękne czy brzydkie, ale jak długo społeczeństwo może istnieć, gdy jego mieszkańcy muszą być silni, nie po to, by się rozwijać, lecz po to, by przetrwać kolejny dzień. I to jest prawda, o której kolorowe pocztówki nigdy nie opowiedzą.